Hejka, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z haulem z rzeczami do sprzątania, ponieważ już niedługo są święta, więc czas najwyższy powoli zaczynać świąteczne porządki, więc zaopatrzyłam się w chemię. Kupiłam trochę takich nowości, bo otworzyli u nas w mieście Action, więc no musiałam skorzystać z tego. Więc mam trochę rzeczy do sprzątania w domu, trochę tutaj do prania, jakieś takie rzeczy. I dodatkowo mam rzeczy do sprzątania samochodu, bo samochód też muszę w końcu posprzątać. Także myślę, że po prostu będę pokazywała po kolei, jeśli chodzi o sklepy. A zakupy robiłam w Action, w Rossmannie, w Kauflandzie i w Biedronce. Także myślę, że zacznę od Action, bo tam są najciekawsze rzeczy i najwięcej rzeczy mam z Action. Tutaj gdzieś będą się wyświetlały również ceny poszczególnych rzeczy, ponieważ mam tutaj paragony i myślę, że już mogę zaczynać. Ok, a więc pierwszą rzeczą jest to taki jakby odkamieniacz, wybielacz. Jest on z marki Superfin i ona jest w Action. I w ogóle kupiłam to, bo znalazłam to na TikToku, ktoś to polecał, więc wzięłam, żeby to przetestować, czy będzie takie dobre. Wiecie, to jest tak, żeby przy kranach powyczyszczać czy coś, więc sobie to przetestujemy. Następnie mam Dipping Stuff. Jest to płyn do czyszczenia okien. I ja już ogólnie mam z Dipping Stuff tą taką pastę, którą kiedyś wszyscy kupowali no, na TikToku, na Instagramie, wszędzie była ta pasta i ja mam tą pastę i jest naprawdę bardzo dobra, więc stwierdziłam, że przetestuję też ten płyn do okien. No w sumie jeśli pasta była dobra, no to myślę, że to też może być dobre. Jak nie, no to będę szukała czegoś innego. To jest w ogóle z octem różanym, więc może nawet nie będzie tak jakoś tragicznie śmierdziało bardzo chemią. No, ale przetestujemy i zobaczymy, czy to w ogóle jest warte ceny i wszystkiego. Chociaż nie było jakoś drogie, nie wiem, z 10 zł to kosztowało. Znaczy, no gdzieś tutaj i tak się wyświetli cena, więc zobaczymy. Kupiłam sobie również taki zestaw 4 ściereczek z mikrofibry. No bo nawet tak, żeby, nie wiem, zetrzeć jakieś kurze czy coś, to niby tych ściereczek zawsze jest pełno w domu, a one mi już się praktycznie pokończyły albo wyniszczyły, więc je wyrzuciłam. To stwierdziłam, że jak takie porządki, no to od razu ściereczki sobie kupię. Więc są takie 4 w 4 kolorach. Ale dodatkowo mam jeszcze jedną taką oddzielną sobie kupiłam. I ona jest taka różowiutka i ta już jest taka bardziej właśnie jakby śliska, no bo tamta jest taka trochę w kratki, a to jest taka no zwykła ściereczka z mikrofibry. Następnie mam taki środek czyszczący, uniwersalny, on jest w ogóle chyba do wszystkich powierzchni.
I teraz mam taki niebieski, a ogólnie mam jeszcze fioletowy i on jest ogólnie do kuchni. No niby też można wszędzie nim czyścić, ale tam już jest tak dedykowane no po prostu do kuchni. Widziałam na TikToku, że są też takie właśnie specjalne do łazienki, ale u mnie w Action nie było, więc wzięłam sobie taki niebieski po prostu i one tak przepięknie pachną. Znaczy nie wiem jeszcze, jak ten pachnie, ale tamten fioletowy do kuchni no po prostu tak pięknie pachnie, że jeśli wyczyścicie nim blaty czy w ogóle kuchnię, no to jak wejdziecie do tej kuchni, to jest po prostu taki piękny zapach, że no stwierdziłam, że wezmę też ten i go przetestuję. I on kosztował jakieś 8 zł. Może nawet niecałe? Niecałe 10 zł na pewno. Więc jeśli on jest tak dobry jak ten fioletowy, no to już Wam mogę go polecić, nawet dla tego zapachu. Kupiłam sobie również takie ściereczki, tak do przetarcia blatu, nawet tak na szybko, nie wiem czy kurze na szybko zetrzeć. I one są o zapachu cytrynowym, ale w sumie nie wąchałam ich jeszcze. A, muszę je najpierw otworzyć. Ale nawet jeszcze zamknięte bardzo ładnie pachną, więc no takie dla odświeżenia, dla takiego szybkiego przeczyszczenia. Jest ich 80 w środku. Kosztowały no z 5 zł. No, widzicie tej ceny, więc no myślę, że w sumie git. Dla przetestowania, ponieważ też widziałam na TikToku, że ludzie to polecali, kupiłam sobie taki odświeżacz, perfumy do tkanin, coś takiego, że po prostu, wiecie, sikacie sobie na, nie wiem, na kanapę, na łóżko, na firankę, na cokolwiek takiego, wiecie, tkaninowego. Oczywiście musi być to przeznaczone, bo tutaj jest napisane, do czego można to używać, a do czego nie. I ludzie polecali, mówili, że naprawdę bardzo ładnie pachnie, więc no oczywiście musiałam kupić i wezmę to do przetestowania. Kupiłam również zapasowy mop. Ogólnie taki mop do zmywania podłogi mam, tylko że ten kupiłam bardziej z myślą o tym, że jak będę czyściła płytki nawet w łazience, no to czasami ciężko mi jest dostać gdzieś daleko, więc po prostu ja sobie no biorę takiego mopa i tym mopem doczyszczam tam, gdzie nie mogę dosięgnąć, no a później w sumie no nie mam tych płytek w łazience, oj, <laughs> jakoś bardzo brudnych, więc no będę mogła później tym myć również podłogę. Także zwykły mop, nie wiem, kosztował z 5 zł, więc no myślę, że na pewno mi się przyda. Z rzeczy takich jeszcze do sprzątania kupiłam sobie taką ściągaczkę do szyb. Nie wiem, czy ona będzie dobra, no niby ta guma wydaje się taka dosyć dobra, solidna, no ale zobaczymy. Wiecie, jak będę czyściła okno, to żeby tak sobie to zrabiać. Miałam już kiedyś jedną ściągaczkę, ale tamtą kupiłam chyba, nie wiem, w Kauflandzie? Ale była taka, no po prostu nie dało się jej używać, bo nic nie ściągała wody i była w ogóle jakaś powykrzywiana, więc kupiłam sobie taką i po prostu przetestuję, czy będzie dobra, czy nie. Kupiłam sobie również do łazienki kostki, taką no, zwykłą Zwykła kostka do toalety. Z rzeczy takich do sprzątania, a bardziej jeśli chodzi o pranie, to kupiłam sobie również takie granulki. I wiecie, one są zamiast płynu do płukania, no już chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, do czego są te granulki. I ja też widziałam, że ludzie na TikToku to polecali, więc kupiłam. I one w ogóle wystarczają na 43 prania, a kosztowało to niecałe 30 zł i naprawdę bardzo ładnie pachnie. No, więc jeśli pranie tak mi będzie ładnie pachniało, no to chyba od razu pojadę i kupię sobie jakieś zapasy tego. Kupiłam sobie również taki duży XXL ręcznik papierowy. No do sprzątania i ogólnie tak, żeby stał w kuchni, wiecie, do przetarcia jakiegoś blatu czy coś. Więc spoko jest. Tutaj ma chyba, nie wiem, ze 100 listków czy 300? 350 listków. Za lekko ponad 10 zł. Poza rzeczami do sprzątania kupiłam sobie jeszcze taki scrub do ciała. I on w ogóle też tak pięknie pachnie. Tutaj ma taką, oj, zakrywkę i no... O, Jezu, no przepięknie. Także to taka jest rzecz <laughs> poza tym całym sprzątaniem. Jak już sobie posprzątam, to sobie wtedy zrobię taką kąpiel i wiecie, na taką pielęgnację. Także pokazałam wam jeszcze to, a teraz pokażę Wam rzeczy do sprzątania samochodu, ale ich mam bardzo mało, więc szybko pójdzie. Ok, a więc pierwszą rzeczą, którą kupiłam do sprzątania samochodu, są to takie chusteczki do kokpitu o zapachu chyba cytrynowym. Coś takiego. Ja ogólnie nie lubię za bardzo zapachu cytryny, ale jak już są takie intensywne, że naprawdę to czuć i wtedy czuć taką świeżość, tak jak na przykład mam te chusteczki do przecierania blatów czy ogólnie kurzu, no to już takie lubię. A te? O, a te też bardzo ładnie pachną. Są takie cytrynowe, ale takie delikatne. Także kupiłam sobie takie do kokpitu, to pewnie ja z tego skorzystam i jeszcze mój chłop skorzysta z tego w swoim samochodzie. Kupiłam sobie również takie dwa żele i też widziałam, że ktoś na TikToku to polecał. Wiecie, na przykład tak jak macie gdzieś takie okruszki czy coś, czy w ogóle jakiś kurz, gdzie ciężko jest to wydostać, wyczyścić, no to takim żelem, takim glucikiem powiedzmy, bierzecie sobie i tam wszystko wyciskacie, więc też kupiłam jedno dla siebie i jedno dla chłopa mojego, żeby też sobie wyczyścił samochód. Kupiłam sobie również zapach do samochodu o zapachu bubblegum. Także no, zwykły zapach, a wiem, że z tej firmy dobrze się trzymają te zapachy, bo już nieraz miałam. No są to chyba w ogóle jedne z takich bardziej właśnie popularniejszych, jeśli chodzi o zapachy, więc też sobie kupiłam taki zapach. Kolejną rzeczą, już przedostatnią, jeśli chodzi o samochód, są to takie Nie wiem, to jest chyba jakaś taka gąbeczka, wydaje mi się, do czyszczenia właśnie też chyba kokpitu i tutaj tych kratek takich od tego, gdzie jest klimatyzacja i w ogóle jakieś takie, wiecie, no gdzie nam po prostu to powietrze leci, więc kupiłam sobie takie. I tutaj też były różne zapachy, bo też widziałam, że była wanilia, jakieś chyba drzewo sandałowe, cytryna, a ja po prostu wzięłam sobie zapach takiej czystości. <laughs> Także coś takiego. Też nie miałam jeszcze tego, więc sobie po prostu wzięłam do przetestowania. I ostatnią rzeczą są to perfumy do samochodu. Widziałam, że to już w ogóle była ostatnia buteleczka, więc chyba jest to dosyć popularne, bo ludzie no chyba kupują to, skoro to była ostatnia rzecz, więc tylko że nie czuję. Musiałabym psiknąć, ale nie chcę tutaj psikać. No. Także kupiłam sobie dla przetestowania. I to by było na tyle, jeśli chodzi o rzeczy z Action, a teraz pokażę Wam, co kupiłam w Rossmannie. Dobra, jeśli chodzi o Rossmann, to tam głównie poszłam po patyczki zapachowe. Nigdy jeszcze nie miałam takich dobrych patyczków, które naprawdę by się długo trzymały, a też sobie ostatnio przejrzałam TikToka i znalazłam te z firmy Hiskin, coś takiego. I one są o zapachu mango i marakuja, więc takie bardziej, no taki świeży zapach, więc stwierdziłam, że będzie dobry do toalety może. Zobaczę, czy on się w ogóle będzie długo trzymał. No ogólnie ludzie polecali, mówili, że bardzo dobrze się trzyma i długo pachnie. Także kupiłam go i on ma w ogóle 100 ml i był na jakiejś promocji. Także zobaczymy, czy było warto. I kupiłam jeszcze jeden zapach i on też jest z High Skin. I on już ma 80 ml i tego kupiłam bardziej z myślą o tym, żeby postawić go w salonie. Jeszcze muszę coś znaleźć do kuchni, chociaż zobaczymy, bo jeśli to się będzie tak dobrze rozprowadzało, to może wystarczy jeden na salon i na kuchnię. <laughs> Także zobaczę. I on jest w ogóle o zapachu różowego pieprzu, mandarynki, jaśminu i tuberozy. Nie wiem, co to tuberoza, ale to też było polecane na TikToku. Zresztą to jest dalej ta sama firma, więc przetestujemy i zobaczymy, czy się będzie to naprawdę długo trzymało. W Rossmannie kupiłam również kreta, ponieważ był na promocji. I no tyle. No po prostu kupiłam kreta do toalety, bo też już mi się kończy, a stwierdziłam, że no jak już robię zakupy, no to kupię po prostu wszystko, co jest mi potrzebne, więc to też kupiłam. I w Rossmannie jeszcze poza takimi rzeczami do sprzątania kupiłam również piankę do golenia. Ja w ogóle lubię te pianki z Isany, one no są dobre. One są tanie, ale są naprawdę dobre. Ok, i teraz przechodzę do Biedronki i w Biedronce kupiłam tylko 3 rzeczy. Także pierwszą z nich jest to płyn do prania czarnego.
I ja w ogóle uwielbiam ten płyn, on jest mega tani, a jest tak dobry i tak ładnie pachnie. I jego w ogóle bardzo często nie ma, jeśli chodzi o Biedronki tutaj u nas. No ale zwykle, no to kupiłam sobie dwa takie, bo jak już zobaczyłam, że jest, a często go nie ma, to po prostu kupiłam sobie dwa na zapas, bo u nas idzie bardzo dużo czarnego, ponieważ mój chłop praktycznie chodzi tylko w czarnym, także u nas bardzo dużo czarnego jest do prania. I dodatkowo w Biedronce kupiłam sobie też takie krążki do toalety, wiecie, to takie wyciskane. I w sumie to był jedyny rodzaj tych krążków, jaki widziałam w Biedronce, także wzięłam te. Jeszcze nie miałam z tej firmy, ale ogólnie chyba ta firma też jest dosyć dobra, tak mi się wydaje. Także no, takie krążki. I ostatnim sklepem na dzisiaj jest Kaufland. I w Kauflandzie kupiłam też tylko 4 rzeczy. I pierwszą z nich jest to żel do mycia się. Taki on jest o smaku ruby chocolate. Ale on naprawdę bardzo pięknie pachnie i on jest w ogóle mega duży, mega wydajny i naprawdę tak pięknie pachnie i utrzymuje się nawet na skórze, więc kupiłam sobie taki i jeszcze dodatkowo mam blueberry pie i on też tak pięknie pachnie, o tym to po prostu jakbyście mieli normalnie czekoladę na sobie i to dosłownie. Także jeśli macie gdzieś niedaleko Kaufland, to polecam Wam sobie przetestować. One nawet nie są drogie, bo na promocji kupiłam jeden za 10 zł, więc jak na 1,5 litra żelu do mycia się jest naprawdę dobry i nie podrażnia. Ja mam skórę taką, <laughs> że ja mam ciężko, jeśli chodzi o jakieś takie żele i takie płyny do mycia się i w ogóle, bo mam często alergię na różne produkty, a te są bardzo, bardzo dobre i nic mnie nie podrażnia, nic mnie nie uczula, także polecam sobie przetestować. W Kauflandzie kupiłam również płyn do płukania z Cocolino i tutaj wzięłam jakiś inny zapach, bo zwykle biorę miód i coś tam jeszcze, nie pamiętam co, ale on jest taki fioletowy, znaczy tutaj ma to fioletowe, a ten sobie wzięłam już ten taki niebieski. On jest taki bardziej właśnie, wydaje mi się, że taki świeży ma zapach, ale też bardzo ładnie pachnie. W ogóle te płyny z Cocolino bardzo ładnie pachną i unoszą się po prostu wszędzie. Jak zrobię pranie, to później to pranie normalnie pachnie w całym domu, także polecam bardzo serdecznie. I nie, nie jest to żadna reklama, po prostu to już jest sprawdzone. Nie wiem jak z tym zapachem, aczkolwiek wydaje mi się, że nadal się będzie utrzymywał, bo z Cocolino miałam już 2 czy 3 jakieś zapachy i wszystkie się tak samo dobrze trzymały. I ostatnią rzeczą, jeśli chodzi o Kaufland, to jest to płyn do prania białego.
On w ogóle był mega tani, bo ja za tą butlę, która ma 1,5 litra, zapłaciłam niecałe 10 zł, więc nie wiem, czy to będzie jakoś bardzo warte swojej ceny, ale my też nie mamy właśnie za dużo białego prania, ponieważ no tak jak mówiłam, mój chłop chodzi w czarnym, ja to więcej czarnego, trochę koloru, a tak żeby chodzić w białym, no to nie za bardzo, więc to jest bardziej takie, no żeby przebrać, nie wiem, czy jakieś koce, czy nie wiem, czy coś takie, gdzie psy są, no po prostu takie do prania, gdzie nie zależało mi na tym, żeby to było nie wiadomo jak dobra firma, a no takie, wiecie, przypranie, no mówię, tak jak są jakieś koce czy coś dla psów, znaczy no koce też nie takie wiadomo, gdzie my śpimy, tylko no takie po prostu, gdzie, no takie rzeczy, których nie do końca używamy, więc no zobaczę. No a może akurat będzie dobry, więc zobaczymy. Ok, a więc to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że zostaliście ze mną do końca. Jeśli macie jakieś swoje polecajki takie sprawdzone, jeśli chodzi o sprzątanie, no czy cokolwiek innego, to możecie dać mi znać w komentarzu. Ja bardzo chętnie przetestuję różne rzeczy. Także no, zachęcam Was też do obejrzenia moich innych filmów na kanale. Możecie dać łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał, a na pewno pomoże mi to w rozwinięciu mojego kanału. I dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się następnym razem. Cześć, pa pa!